Witajcie drogie strzelce na czytaniu na relacje miłosne w marcu. I tu jak zwykle zachowałam taki schemat, że po lewej stronie jest Wasza energia, po prawej Waszego ukochanego partnera, po środku taka Wasza wspólna. I u Was tutaj są dwa miecze, które mówią o próbie odnalezienia właśnie spokoju, równowagi, bo to jest karta Księżyca w wadze, więc odnajdywanie tej równowagi właśnie w uczuciach, w sobie, zaglądanie w siebie, taka próba zharmonizowania się w tej relacji. I myślę, że bardzo pozytywnie będzie przyjęta, bo pomiędzy Wami jest dziesięć kielichów, więc jest to czas, kiedy odnajdujecie się właśnie wzajemnie, kiedy dobrze się bardzo porozumiewacie, jest taka właśnie harmonia, uczuciowość, jest miłość, zmysłowość, jest pełno uczuć, jest spełnienie. Wasz partner pokazuje się w karcie świata, który oznacza tutaj jakiś sukces, coś, co właśnie robi i, i jest widoczne przez innych. Myślę, że to jest też zauważenie przez Was, drogie strzelce, tego, co robi właśnie Wasz partner, tego, kim jest, bo jest kimś wyjątkowym, robi coś <laughs> wyjątkowego. Być może też podróżuje, przyjeżdża, czekałyście na niego, bo to jest karta świata, więc być może przyjeżdża do Was z daleka, być może komunikujecie się, bo jest gdzieś daleko. No oczywiście tutaj są różne możliwości. Dla każdego z Was w Waszych sytuacjach będzie to troszeczkę inne, ale myślę, że tutaj dzieje się coś bardzo pozytywnego w Waszym wspólnym byciu razem, w życiu Waszego partnera. Wy jesteście postawieni w takiej sytuacji, że próbujecie znaleźć się w tej sytuacji, bo być może właśnie partner jest daleko i dlatego poszukujecie tej harmonii w sobie. Być może, że właśnie przyjeżdża i trzeba właśnie odnaleźć się w tej nowej sytuacji, bo może to jest dla wielu z Was po jakimś długim czasie niebycia razem. Ale myślę, że dla wielu strzelców jest to czas, w którym będziecie się dobrze czuli, pomimo różnych sytuacji pomiędzy Wami, czy daleko, czy blisko, czy jesteście razem, czy nie, to w jakiś sposób na pewno tak. I jesteście w tym szczęśliwi.
Myślę też, że dobrze byłoby poznać właśnie, jakie są potrzeby po obu stronach. No, u Was zdecydowanie jest potrzeba bycia razem. E, więc tak zakładam, że wielu z Was właśnie jest w jakimś tam rozdzieleniu, ale ta potrzeba bycia razem tutaj pokazuje się w karcie kochanków. To właśnie jest takie czułe przytulenie, dotknięcie, takie partnerstwo i taka równowaga w tym partnerstwie, w braniu i w dawaniu. I myślę, że tutaj jesteście bardzo pomocni wobec swojego partnera, który być może właśnie ma jakieś problemy, bo czuje niedosyt, być może właśnie tęskni za Wami i chciałby jakoś ten deficyt uczuć nadrobić. Tu jest pokazany w karcie pięciu denarów, więc potrzeba wyjścia z takiego braku. Być może ma jakieś inne problemy, to jest problem jakiś finansowy, bo to są denary, ale pomiędzy Wami jest karta trzech denarów, współpraca, właśnie takie realizowanie czegoś razem, pomaganie sobie nawzajem, takie wspólne działanie w jednym kierunku. I myślę, że ten wynik tych Waszych potrzeb, właśnie to bycie razem w czymś, oddaje charakter Waszego związku, Waszej relacji, że to jest na dobre i na złe, że jak komuś jest gorzej, to po tej drugiej stronie jest zrozumienie. I właśnie myślę, że dajecie takie zrozumienie swojemu partnerowi, partnerce i pracujecie nad czymś wspólnie, żeby wyjść z poczucia braku, żeby było Wam lepiej. I może teraz w takim razie, jak się przekłada to na działania? No tutaj pokazuje się siedem buław po Waszej stronie. To jest takie prężne bronienie siebie, tego, w co wierzycie, o czym myślicie. Może właśnie bronicie tej idei, tego partnerstwa, tego związku. Może spotykacie się z jakimiś przeciwnościami, może ktoś jest tutaj przeciwny. Może cała sytuacja jest jakaś trudna i wymaga właśnie takiej odważnej decyzji, walki o to, co jest dla Was istotne. I myślę, że walczycie właśnie o tą relację, o ten związek, pomimo właśnie jakichś braków po <laughs> tej drugiej stronie, tęsknot, oddalenia.
bycia być może w jakiejś separacji ze względu na właśnie wyjazd, przyjazd, <laughs> odjazd, to myślę, że tutaj jesteście w takim stanie walki o to, żeby udało się. I Wasz partner dzięki temu też taki zagrzany do walki Waszą pracą, Waszym entuzjazmem, podejmuje też tą wielką robotę, bo tutaj jest karta ośmiu dysków. To jest praca nad czymś konkretnym, żeby coś się udało. Być może jeżeli to są kłopoty finansowe właśnie u strony, ze strony partnera, to tutaj właśnie on otrzymuje zlecenie, pracę. Tutaj dzieje się coś pozytywnego, że on zyskuje taką trwałość, stałość. Być może to jest praca nad Waszą relacją, bo jak widzi Wasz ukochany, ukochana osoba takie zaangażowanie Wasze, po Waszej stronie, to sam też się mocno angażuje. I cała relacja przeżywa ogromną transformację. Tutaj dzieje się coś zupełnie niesamowitego, takiego od wewnątrz. Tutaj być może wkracza w to w ogóle Pluton, który teraz spotyka się z Marsem, z Wenus w koniunkcjach. Właśnie ten początek marca jest taki dynamiczny, taki mocno transformujący, bo Pluton właśnie jest planetą zmiany, ale takiej głębokiej, takiej od wewnątrz. I myślę właśnie, że tutaj przechodzicie taką ogromną transformację waszej relacji, was obojga, że w sytuacjach, w których coś się dzieje, drugiej stronie jest gorzej, postawiliście wszystko na jedną kartę, jesteście w stanie obronić czegoś, odważnie wypowiedzieć swoje zdanie w obronie tej relacji, w obronie was obojga. Tutaj jak gdyby jesteście w stanie, drogie strzelce, walczyć z całym światem, żeby pomóc tej relacji, żeby pomóc partnerowi. I teraz może popatrzmy na wszystkie karty razem, bo one też coś opowiedzą dodatkowo może. Tutaj widzę rzeczywiście no, takie spełnienie w tej relacji. Widzę chęć po obu stronach, żeby to uczucie kwitło, żeby to porozumienie między Wami było, pomimo Że są jakieś problemy. No, oczywiście dla każdej relacji będą inne. Być może właśnie są finansowe, ze strony tutaj partnera widać to wyraźnie, że tutaj przechodzi jakiś trudny moment, ale y, Wasza aktywność, być może Wasza pomoc powoduje, że tutaj y, sprawa się wyjaśnia. Y, tutaj być może partner, partnerka dostają pracę. Być może y, jest to właśnie ta tęsknota, o której wspomniałam, w związku z jakimś ruchem, wyjazdem. I tutaj też sytuacja się normuje. Po stronie partnera jest piękna karta świata. To jest też karta osiągnięcia jakiegoś sukcesu, który jest widoczny. I oczywiście takie sytuacje często bardzo są emocjonalne, wkładamy w to dużo wysiłku, żeby coś osiągnąć, wspieramy partnera i tak dalej. I w którymś momencie jest spadek i właśnie tutaj widoczny jest ten spadek po stronie partnera tych pięciu dysków, ale myślę, że właśnie wzajemnie sobie pomagacie. Ta karta po środku tych trzech dysków jest właśnie taką informacją, że tutaj jest to wspieranie się wzajemne, jest wspólny cel, jest współpraca, jest taka synergia w działaniu. Dzięki temu właśnie jest możliwość odnowienia czegoś, rozpoczęcia na nowo. Umieracie to w Waszym związku, w Waszej relacji, to co jest stare i nie działa, i otwieracie się na nowe. W wielu sytuacjach też tak być może, że jakiś etap się kończy, pomimo że bardzo walczycie o to, że chcielibyście coś zatrzymać, to jednak to się przetransformowuje. Ale myślę, że w rezultacie w dobrą stronę, bo no jest te dziesięć kielichów, które świadczy o tym, że umiecie się porozumiewać, umiecie sobie dawać wsparcie, że się bardzo kochacie. Więc jest to miesiąc taki wiosenny, w którym jest dużo wiosny już, czuje się to rozbudzenie, ale z drugiej strony jeszcze są powiewy zimnego wiatru, jeszcze jest mróz czasami, ale radzicie sobie z tym. W Waszej relacji właśnie wzrastacie oboje dzięki temu, że są trudniejsze momenty i możecie się wspierać, pomagać sobie. I dzięki temu właśnie też doceniacie sami siebie i partnera, partnerkę. Jest to miesiąc, w którym coś się dzieje właśnie takiego przestrzennego, właśnie jest jakiś ruch, a jednocześnie też jest tutaj taka przemiana od wewnątrz, w środku też coś się dzieje pomiędzy Wami, coś się układa, stabilizuje, układa się też po stronie partnera, nad czymś pracuje, nad wyjściem właśnie z jakiegoś braku, być może mm, jakiejś choroby, depresji, czegoś, co jest trudne, ale radzicie sobie z tym oboje, więc to jest piękne, że tacy jesteście wspólni i razem. I tego oczywiście Wam bardzo życzę. Niech będzie pięknie, niech będzie czule i niech będzie pełno miłości. Jeżeli chcielibyście, żeby czytać Wam na Wasze konkretne relacje z kart Tarota, to bardzo proszę, piszcie do mnie na mojego maila. Ja będę odpowiadać takimi czytaniami na Wasze konkretne sytuacje, relacje, sprawy, odpowiadać na Wasze pytania. Jeszcze raz wszystkiego dobrego i do usłyszenia.